Hej widzowie! Mm, Dzisiaj sobie gramy w Robloxa i w taką grę Być piłką. I mm, tu mamy jakiegoś ludzika, który jest w piłce. Zobaczmy. Tu widać, tu widać, że jest jakiś tor już. Dobra, jesteśmy sobie taką kulką. Dobra. Przyciszę trochę grę. No. I jesteśmy sobie taką piłeczką. I możemy... Yy, co tu jest? Jakiś sklep. Unlock? Nie. Dobra, wyjść, chcę wyjść z tego sklepu. Bo chcę jechać. O, na przykład po tym torze. No, tu nic nie ma. Nie, to jest jakiś ghost. Ej, co jest? Normalnie tutaj nie ma żadnego toru. Nie, jest. Tylko taki mega niewidzialny. I przyjechaliśmy to. Wow, dobra. Ej, co jest? Gdzie jesteśmy? Chodźmy sobie na to. To, chodźmy. I musimy nie spać. Dobra, tu mamy taką jakąś dziurę. O nie, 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 spadłem. I musimy tutaj iść tutaj do tego niebieskiego, do chyba żeby, no, no rozpawnować się tam. Eh, no prawie. Jak tu wejść? Dobra, skaczemy przez ściany. <gasps> Tu jest jakiś fajny, bo to jest monetka, jak Robux. O! I o, prawie spadłem. Teraz mamy jakiś... Może jaki ten tor jest wielki, Boże. Ten tor jest wielki. I kolejna monetka. Spadam. Widzowie. Teraz przyspieszymy. O, niedobrze mi. Okej. Nie mogę sobie przybliżyć kamerki. W sumie to by dziwnie wyglądało, gdybym sobie tak przybliżył kamerkę. Ech. No, ech, chcę wejść. Ech. No. Dobra. Myślałem, że to będzie nas po prostu respawnować, a to nas do góry wybija. Chodźmy sobie tutaj do tego takiego niebieskiego. A ja wyskoczę! Ło, ło, o Boże! O Boże, lepiej nie wyskakuj być. Lepiej, o Boże! O! I wjecha... Ej, tam jest jakiś biały tor. Ej, tam jest coś kręcącego, widzowie. Widzowie, tu jest coś kręcącego. O, nie chcę tam. Nie chcę. Tu jest coś kręcącego, widzowie. My sprawdzimy, co to jest.
Dobra, ja chcę tu wejść i się boję. I wystrzeliło nas, bo się nie utrzymaliśmy i poza mapę. Ja nie chciałem wypaść poza mapę. A ja wypadłem. Co jeśli jakiś por? Ale ja bym chciał sobie... To to? Nie, to są jeszcze robuxy. Nie chcę wydawać. O, tunel mamy. Przyspieszmy to. Nie, skakanie to zwalnia. O, ej. Ej, ej, my jesteśmy pod ziemią. Patrzcie. Jak przybliżę sobie tę kamerkę, to jesteśmy pod ziemią. Tu, o, nie, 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 nie. Czemu ja tak często spadam? Dzisiaj ze mną nie tak. E, e. Dobra. Idziemy. Będziemy tu szli. Idziemy do zielonego, mojego ulubionego koloru. I jedziemy. Ej, ej, czego my się trzymamy? Nie, nie, nie chcę. Czy my musimy ciągle wypadać poza mapę? Bo to jest trochę straszne. Ciągle wypadamy poza mapę. A ja nie chcę wypadać. No właśnie. Ja idę do góry. Idę na samą górę. I pewnie będzie mega fajnie. Naj, najwyżej. Ile tych pięter? Dobra. I teraz pytanie. Czy do tego, czy do tego, czy do tego? Który najbardziej lubię? Lubię najbardziej ten. To chodźmy. No z tych akurat lubię najbardziej niebieski. Czy co to jest? Nie, to jest... Nie wiem. I lecimy fioletową windą. Dobra, będziemy tutaj jechać. O Boże, tu... Ej, no, wypadliśmy. To jest jakiś kolejny fioletowy tor. I chyba źle jedziemy. Źle. I w ogóle to wypadliśmy z tego toru. O, może do tego. Bo uda nam się. O. Przeskakujemy do toru od jednego, do drugiego, do trzeciego. Może jeszcze do czwartego doskoczymy. O, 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 o. No prawie do czwartego. Dobra, my się toczymy tutaj. I musimy spaść tutaj. W niebieską otchłań. Idę teraz na parter. Nie, parter jest tam. Dobra. Trzech razy sztuka.
Szkoda, że nie masz... Ja bym chciał na sam dół, ale no... Ej, dobra, to jest brązowy. Chodźmy brązowym, czyli korolem, który... No... A, o Boże, wystrzeliło mnie! Ale nie no. Musimy znaleźć taki tor, widzowie, który nas nie wywali poza mapę. Bo nas ciągle wywala. Dobra, myślę, że żółtemu zaufajmy. Zaufajmy żółtemu. O Boże. Nie, ja nie chciałem ufać żółtemu. Zawsze wiedziałem to. Żeby mu nie ufać. Ale tu jest czerwony tor i idziemy po nim. Eh, eh, tu jest jakieś, tu jest jakieś kręcidło. Nie, nie. Chciałem iść na kręcidło. Hm. Obraziłem się, bo chciałem iść na kręcidło. Hm. Idę na kręcidło. Okej. Idę na samą górę. Będzie losowanie. Na dół czy na dół? Dobra, nie wiem. Hm. Tu czy tu? Dobra. Na tym chyba było fajnie, bo tutaj jest... Patrzcie, widzowie. To jest taki przezroczysty mega tor. Widzicie? To jest taki mega przezroczysty tor. Którego, którego prawie nie widać. I to wy... Ej! Widzowie! Widzowie! My chyba... My chyba tutaj... To jest takie kręcidło. Jesteśmy na żółtym czymś. Nie, nie chciałem... O, o! Ej, tam był niebieski! Ty, tam był niebieski. Ty, ja chcę iść na niebieski. Tylko jak tam powrócić? Może tutaj? Wyskoczę? O tak. Nie, dobra, muszę tu tą błyskawicę użyć. Haps! Hehe. A, nie, nie! Prawie na... Nie. I spadliśmy. Myślę, że jedziemy na ostatni tor i kończymy ten odcinek. To chodźmy na trzecie piętro. Albo drugie. Pierwsze, drugie. Idziemy na to! Na ten. Co tu się dzieje? Nie mam pojęcia. Pierwszy spadliśmy. Oj, tu jest ten niewidzialny tor. I jedziemy na dół. I tam jedziemy. Wow, wow. Nie, ja idę. Uciekam. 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 Uciekam na inny tor. Prędko, bo prędko, bo mnie policja złapie. Nie, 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 nie. Dobra, widzowie, to my już kończymy ten odcinek. To pa pa. W kolejnym odcinku. Pa pa. Subskrybujcie i łapkujcie. Pa pa.